Ten telefon mam od roku. Mój samochód mam od dwóch lat. Telewizor od sześciu miesięcy. W dzisiejszych czasach zmieniamy rzeczy, które nas otaczają częściej niż skarpetki. Dlatego, kiedy przeczytałem list od pani Hani z Gdyni, która napisała o tym, że używa jednej pralki od trzydziestu ośmiu lat, nie mogłem jej nie poznać. Nie mogłem tutaj nie przyjechać, nie wręczyć jej kwiatów i nie usłyszeć tej niesamowitej historii. Dzień dobry, pani Haniu, to ja, Marcin. Przyjechałem, żeby panią poznać, uściskać, wręczyć kwiaty, zobaczyć, co tu się dzieje, posłuchać różnych historii.
<laughs> Miło mi.
Dzień dobry. A ja się y, gdzieś rozejrzę może, żeby poznać i panią, i te, to urządzenie, dla którego tu przyjechaliśmy.
Proszę bardzo.
Ona jest piękna, naprawdę.
Tak.
Gdybym ja taką pralkę kiedyś kupił, to też bym nie chciał się z nią rozstawać.
To by pan nie oddał.
Nie, absolutnie. A ile ona kosztowała, jak ją pani kupowała?
dwieście pięćdziesiąt dwa dolary. Kupowana w Peweksie.
dwieście pięćdziesiąt dwa dolary. To wtedy, trzydzieści osiem lat temu, to ile to trzeba było zarabiać, żeby tyle kasy zgromadzić?
Kupę pieniędzy. No ja akurat byłam rok w Stanach wcześniej i troszkę tam uzbierałam i mogłam kupić sobie.
Czy łatwo było w tamtych czasach takie urządzenie w ogóle znaleźć na rynku? To chyba tylko w sklepach dewizowych, prawda?
Tak, bo w takich zwykłych to były polary polskie i oczywiście bardzo trudno było je dostać. Trzeba się zapisywać w kolejkach i tak dalej. No.
dwieście pięćdziesiąt dolarów, tak jak próbuję to oszacować i pamiętam z tamtych czasów mniej więcej, to, to jeden dolar to była straszna fura pieniędzy.
siedemdziesiąt jeden złotych, jeden dolar. Proszę, panie Marcinie, zapraszam.
O nie, ja za panią, absolutnie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak tu pięknie. Ojej, ile słoników. A propos tej pralki, bo to ona jest tutaj bohaterką. Ten list, który miałem okazję przeczytać, no to naprawdę mnie wzruszył. trzydzieści osiem lat z jedną pralką to mi się w głowie nie mieściło. Myślę, że to jakiś błąd się wkradł w ten list. Naprawdę tak długo?
Naprawdę. I dlatego napisałam, bo wiem, że właśnie teraz jak się kupuje jakiś sprzęt, to po dwóch, pięciu latach do wymiany. Psuje się, nie da się naprawić. A że moja pralka cho- dalej chodzi, ma trzydzieści osiem lat, to pomyślałam sobie, no napiszę do, do firmy jako ciekawostkę. No i taki odzew jest.
W tamtych czasach w Polsce taka pralka, nie dość, że zagraniczna, to jeszcze automatyczna i to jeszcze z drzwiczkami z przodu, a nie taka ładowana od góry, jak wtedy było w wielu domach w Polsce, jeśli w ogóle była pralka. No to był jakiś super luksus, nie?
No były w Polsce wtedy, wchodziły na rynek te polary polskie. Nie miały tyle programów i takie bardziej prymitywne.
Czy przez te trzydzieści osiem lat ona kiedykolwiek panią zawiodła? Jakoś tak istotnie, że pomyślała sobie pani, o, koniec z tobą, czas na następczynię.
Nie, nie.
Te dzisiejsze pralki w czym, jak pani myśli, będą lepsze niż te, te dawne? Co one mają takiego, co może się pani najbardziej przydać?
No wiem, że mają dużo funkcji różnych. Wiem, że jest energooszczędna.
Zużywa mniej wody. Nie wiem, nie znam się na to.
Rachunki za prąd będą niższe, a teraz y, przecież prąd w cenie czereśni niemalże. Dzisiaj posiadanie prądu i owoców jest luksusem. A zresztą y, mnie zawsze wkurza w pralce to, że y, jak chcę sobie coś szybko wyprać, to muszę czekać ze trzy godziny, zanim mi te skarpety czy tam koszulki dojdą, więc mam nadzieję, że ta, ta będzie szybciej działać.
No chyba nie trzy godziny.
No naprawdę, ostatnio jak włączyłem, to po prostu cały film obejrzałem, całego Titanica, on się skończył, a ta pralka mi jeszcze prała. Więc to chyba są jakieś szybsze programy dzisiaj, mi się wydaje.
No na pewno są szybsze i nawet takie czternastominutowe.
Takie odświeżonko jakby, tak?
A takie odświeżające garderobę, tak.
O, okej. Nie wiem, czy pani tak ma czasami, ale ja na przykład jak nastawiam pranie, to dwie minuty po tym, jak nacisnę start, przypominam sobie, że jeszcze powinienem tam coś dorzucić, na przykład kołdrę, albo nie wiem, pled, albo skarpetki, albo cokolwiek. No i potem trzeba znowu te trzy godziny czekać, żeby zrobić następne pranie, więc... Czyli energooszczędna, yy, szybciej działająca i jeszcze do tego, tak, jeszcze do tego działa dla zapominalskich.
Krótsze programy
To, to mi się podoba.
i tak, można, można coś dorzucić.
Widzę, że tam na y, stoliczku leży zielona książeczka. Co to jest? Instrukcja obsługi?
Instrukcja obsługi Candy Aquamatic dwa.
Ale czad. I jeszcze jest rachunek zakupu w środku? Oryginalny? No panie.
Żeby nie było.
dwieście pięćdziesiąt dwa dolary. Dokładnie dwudziestego ósmego lipca osiemdziesiątego czwartego roku została zakupiona nasza bohaterka. Na to
Karta gwarancyjna.
podbijana elegancko, regularnie. Pani naprawdę porządnie tutaj tą pralkę prowadziła. Pani Haniu, ja się nie mogę doczekać, kiedy my pójdziemy na spotkanie z przeznaczeniem, bo poruszeni tym listem pomyśleliśmy sobie, że zrobilibyśmy pani małą niespodziankę. Domyśla się już pani jaką?
Tak, domyślam się.
Przywieźliśmy lodówkę!
<laughs> Jaką lodówkę?
Nie, żartuję. Przywieźliśmy... <laughs> Przywieźliśmy nową pralkę, żeby mogła wreszcie zastąpić tą już, która powinna przejść na emeryturę.
Staruszkę.
Tak, ona już powinna trafić do miejsca, gdzie będzie mogła dożyć spokojnej starości. Proszę bardzo, oto i ona, nasza bohaterka, którą za chwilę Piotr zainstaluje. Jak się pani podoba?
Jaka piękna.
Piękna, bialutka, czyściutka i ma mnóstwo różnych funkcji zapewne.
Czyściutka.
Ja jeszcze mam coś dla pani, co przywiozłem ze sobą. Proszę bardzo. Oprawiłem specjalnie w ramkę. Dożywotnia gwarancja. To to jest wielkopomna chwila, pani Haniu. Candy jest gotowa do tego, żeby pani służyć. Droga Candy to jest pani Hania, Haniu to jest Candy.
Bardzo mi miło.
To może co? Odpalimy ją?
Spróbujemy.
Czy działa?
Działa, działa, światełka się palą.
O! Wydała radosny pisk pod tytułem Jestem w nowym domu, będzie mi tu dobrze.
Ale się cieszę.
Ja mam nadzieję, że pani też się cieszy.
Oczywiście, bardzo się cieszę z nowej Candy, która ma tyle za zalet, że po prostu długo by wymieniać. Moja kochana Candy.
Ja czuję, że w tej miłosnej scenie jestem jak piąte koło wozu. Ja to już jestem zupełnie niepotrzebny. Widzę, że pani Hania już dobrze zna Candy. Teraz pora na to, żeby i Candy poznała lepiej panią Hanię
Poznamy się, na pewno dobrze się poznamy.
i jej bawełnę.
Cześć, moja Candy.